Ej, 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 żeby nie było, nie próbujcie się łudzić. Żadna inna postać nie będzie tak fajna jak ja.
Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i...
Ten kanał by nie istniał, gdyby nie ja.
No, może to trochę racja, natomiast spotkamy się tu dziś, ponieważ wyszedł drugi numer gazetki LEGO Batman. I cóż, ciężko tu nie odnieść wrażenia, że no cały czas Blue Ocean nas rozpieszcza, bo oprócz oczywiście gazetki dostajemy saszetkę z naklejkami. U mnie był już opening jednych naklejek, niebawem będzie drugi mega opening kolejnych saszetek z naklejkami LEGO Movie 2. Tak samo również dostajemy tutaj no, opakowanko z kartami LEGO Ninjago TCG. Również opening ich na moim kanale był. Wszystkie odnośniki znajdziecie sobie tutaj po prawej stronie.
Olać karty i naklejki, dajcie odnośniki tylko do moich filmów.
No i cóż, dostajemy tutaj tym razem gazetkę z Robin i od dnia dzisiejszego jest w kioskach. Robinem oczywiście zajmiemy się za jakiś czas. Najpierw obejrzmy sobie, co my znajdziemy tutaj w gazetce i odpowiedzmy sobie na najważniejsze pytanie, co w kolejnym numerze, ponieważ tak ta gazetka nie jest, tak jak LEGO mówi, dwuodcinkowym epizodem w waszym życiu. Ona ma wejść na stałe, ma być na stałe dwumiesięcznikiem, więc zobaczymy, co będzie w kolejnym. Ja już, kochani, wiem.
Ja niestety też.
Dobra. Przejdźmy sobie jednak do komiksów samych. No cóż, mamy instrukcję oczywiście złożenia Robina, po czym przechodzimy do komiksu, który jest nawet w nazwie Skrzydła Robina, no bo cóż, zawsze pamiętajmy, te komiksy nawiązują do postaci, która zazwyczaj jest w gazetce. W tej historii Batman spotyka no, Two-Face'a wraz z Robinem.
Ziomuś, ale ja doskonale znam swoje przygody. Przestanę o nich opowiadać, skup się na czymś ciekawszym.
No dobra, przejdźmy do czegoś ciekawszego. No, mamy zapowiedź <laughs> numeru. O, wyjątkowy numer, spójrzcie. Zabawka Garmadon, ależ to jest mocny cios.
Co najmniej tak mocny jak mój.
Dokładnie, to jest mocny cios, ależ nam się zabawka, ajajaj. Ależ będzie, kochani, mocno. Dalej przechodzimy dalej do komiksu.
Powiedziałem coś o komiksie.
Dobra, już przewijam dalej. Moi drodzy, komiks jak zawsze fajny, nie brakuje tu opowieści o dwóch twarzach, nie brakuje zagadek, zapach gazetki unosi się aż tutaj do mnie, to znaczy, że jest świetna. Papier w ogóle.
Zapomniałeś dodać, że papier się poprawił.
No właśnie, moi drodzy, chyba mam wrażenie, że papier też się poprawił trochę. No oczywiście kolejny genialny numer LEGO City, który również przed nami. Jeszcze więcej zagadek, fajnego pokazywania tutaj tego uniwersum. Nie no, fajnie, fajnie. No i komiks, tak jak ostatnio nas przyzwyczajają. Komiks mamy jeden dłuższy zamiast kilku krótszych, tylko w gazetce, ale to nie od tego wydawnictwa Star Wars chyba jest tak, że mamy tych komiksów dwa, ale krótsze.
No i komiks oczywiście kończy się dobrze, trochę więcej zagadek, starcie drużyn bohaterowie kontra łotry. O, to zupełnie jak na moim kanale z grami, tam gramy w DC złoczyńcy i właśnie tym złoczyńcami często gramy.
Za to, że grasz złoczyńcami, jeszcze się z tobą policzę.
No i cóż, oczywiście nie brakuje konkursu na koniec. Za wypełnienie ankiety i przysłanie pracy możemy wygrać, spójrzcie, jak fantastyczne nagrody. No jest ciekawie. No i tak kolejny numer! A w kolejnym numerze...
Co? Weź to usuń! Zasłoń to! Zasłoń to! Zasłoń to!
No i na końcu oczywiście wycinanka do postawienia na półeczce. No tu Blue Ocean nas również rozpieszcza zawsze tymi końcóweczkami. Bardzo fajna gazetka, która, mówię, poprawiła chyba jeszcze jakość papieru, pachnie na pewno moim zdaniem właśnie fajnie. Mam postać Robina. Jest też kolejny numer. Czekajcie, spróbujcie przemycić, nim zobaczy. Superman może już gdzieś się tam pojawiał, no ale spójrzcie, co mamy w nim fajnego. Pojemnik z kryptonitem. No to jest raczej rzadkość.
Stary, wszystko widzę. Weź to, weź, weź, weź to.
Przyjrzyjmy się więc jednak zabaweczce, no bo cóż, Robin jest to pomocnik, który na pewno przyda się temu miastu. Nie tylko mojemu miastu, ale i prawdopodobnie waszemu miastu. Klej to jest również coś, co przyda się w niejednej misji do sklejenia. Ach. Normalnie tym klejem to czuję, można by kropleja zastąpić i klocki można by tak posklejać, że hej. Co ciekawe, moi drodzy, spójrzcie, znów Blue Ocean nam dogadza, że tak powiem, dając pelerynkę w kartoniku. To jest fajne, bo mam pewność, że ta pelerynka w żaden sposób się nie uszkodzi. Co jest jeszcze fajniejsze i ciekawsze, spójrzcie, mamy w zestawie aż dwie pelerynki. Czyżby Robun miał faktycznie dwie pelerynki? Spójrzcie, jak ciekawe, dodatkowo obydwie są z jedną, że tak powiem, dziurką. I dlaczego tak się stało? Kochani, stało się tak dlatego, że po prostu Lego przypuszczalnie tak to pakuje. W instrukcji mamy zaplanowanej czarnej pelerynki, więc możemy ją potraktować jako zupełnie gratisową pelerynkę. Wow! Kolejny gratis obok saszetek. No to już złóżmy sobie Robuna. Cóż, gadki? No niczym się tu nie wyróżniają, są zupełnie zielone i bez żadnego nadruku. Trochę szkoda, no ale on miał taki strój. Czy możemy mieć o to problem do gazetki? Nie. Możemy mieć o to problem do Robina, że tak się ubiera. Natomiast spójrzmy na górę, ładny kaloryferek, ładne R, naprawdę najwyższej jakości lotów nadruk. Z tyłu również, no niczego sobie, ładny pasek, tutaj mięśnie, wszystko jest ok, więc pozostaje nam tylko cieszyć się z tak ładnego kostiumku. Ciekawe mnie ta peleryna, wiecie, zawsze one są, wiecie jakie, zakładane na podwójne dziurki, żeby to ładnie wyglądało. Tu mamy ją tylko i wyłącznie na pojedynczą dziurkę. Ciekawe, jak się faktycznie sprawdza, bo zawsze się dziwiłem właśnie, czemu Lego daje na podwójną dziurkę. Właśnie to, że czy nie starczy na jedną.
Na podwójną zawsze lepiej.
No pewnie tak. No ale spójrzmy, to wygląda, że również całkiem fajnie się trzyma. Robin ma dwie twarzyczki, jak widzimy, jedna jest zadowolona, taka trochę inna niż standardowa twarz Lego, ale fajna.
Mi trochę, chociaż przypomina trochę Mighty Micros, no tu już trochę mniej. Nie no, spoczko. No i oczywiście włoski. I w komplecie, w całości wygląda on tak. Z drugiej strony. W ten sposób. Nie, bardzo ładny figurek. Ma on harpun, o dziwo kolor harpuna to jest chyba old dark grey, a nie zwykły grey. No i cóż, z tym harpunem prezentuje się on tak. Kolejne bardzo fajne, dobre wydanie od Blue Ocean, czyli kolejne wydanie Batmana, kolejny numer już 21 maja. Powiedziałem wejść do... Także za 2 miesiące kolejny numer 2 z małym groszem, bardzo fajny Robinek w gazecie za 15 zł. Ja Robina mam pierwszy raz w życiu, więc dla mnie absolutnie to bardzo fajny właśnie nabytek. Biorąc pod uwagę, że ile jeszcze innych gratisów dostajemy, o tej pelerynce nie wspominając, no to myślę, że dziwię się, że siedzicie przed komputerami zamiast jeszcze lecieć do kiosków. Jeżeli lubicie DC, zapraszam na was na mój kanał z grami, gdzie gramy sobie właśnie w grę DC, Super Złoczyńcy, nie brakuje tu również Batmana na tym kanale. No a i ostatnio w sumie pojawia się coraz częściej na WTF Klocu. Wszędzie was, kochani, zapraszam, a dziś portfele do rąk i marsz do kiosków. Bye!